Witam serdecznie. Marzena, cześć. E, Witam też naszych słuchaczy. E, Śmieję się, że taki cykl e, zaczyna się robić. Jesteś już trzecią panią psycholog, z którą rozmawiam tutaj w ostatnim czasie.
Mhm.
Albo już mi się terapia zaczęła, ja o tym nie wiem. Tak cały czas się widzę z psychologami.
Jest, ta, jest taka możliwość.
Być, <laughs> być może, tak, być może. Dokładnie. Słuchajcie, Marzena jest częścią naszej ekipy wspierającej zdrowie psychiczne Filmed w Kręgu Zdrowia. Jest z nami od samego początku, z czego jest mi bardzo miło. Super, bo łapiemy takie zaufanie do siebie i myślę, że to jest takie mega ważne w kontekście jakiejś wspólnej pracy.
Mhm.
Więc świetnie, a o tym zaufaniu nie mówię tylko ja, ale mówią też wszyscy pacjenci Marzeny, którzy cały czas się dopytują tylko, kiedy będą kolejne wolne terminy.
Mhm. Się zaczerwienię.
Ale nie możemy tylko pracować, nie?
Mhm. Mhm.
Dokładnie. W każdym razie przedstawiam Marzena Kicińska-Galas.
Bardzo mi miło. Witam Państwa.
Słuchajcie, żeby nie przedłużać, jeżeli ktoś ma ochotę zerknąć na doświadczenia, gdzie informacje o doświadczeniu, gdzie Marzena się uczyła, kształciła i tak dalej, zachęcam do odwiedzenia strony fil myślnik med kropka p l, tam można poczytać takie rzeczy, a my trochę pogadamy, bo chciałbym, żebyśmy mieli taki, wiesz, wywiad nie tylko po to, żeby Ciebie przedstawić w takiej formie, ale też, żeby może porozmawiać o kilku rzeczach, które dla wielu słuchaczy mogą być bardzo istotną informacją.
Mhm. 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 Mhm.
A z drugiej strony też, żeby ktoś wiedział, <laughs> jak się z Tobą gada, jak już do Ciebie przyjdzie.
Mhm. Okej.
Marzena, słuchaj, powiedz mi, pierwsza rzecz, e, jeżeli chodzi o wizyty u, u psychologa, to jest taki luksus, czy to jest coś, co w zasadzie jest dla każdego, czy tylko dla bogatych, bo czasami gdzieś tam da się usłyszeć w komentarzach, gdzieś tam jakieś na, na internetach, że no fajnie iść na terapię, ale to raczej tylko trzeba mieć gruby portfel na to.
Mhm.
Czy niekoniecznie?
Mhm. To znaczy tak, psychoterapia na pewno jest pewnym wyborem, tak? To nie jest konieczność, nie każdy jakby na psychoterapię musi się zdecydować i jest to jakby świadoma decyzja każdego pacjenta. I coś, co jakby skłania nas do podjęcia takiej decyzji, no to przede wszystkim ja zaczęłabym chyba od takiego pojęcia jak dobrostan. To jest taki element, który, który myślę, że tu jest bardzo charakterystyczną takim, takim odniesieniem jakby w ogóle do tego tematu. Dobrostan to jest takie poczucie równowagi, jeżeli chodzi o nasze emocje, jeżeli chodzi o nasze potrzeby, jeżeli chodzi o nasze zachowania. I w momencie, w którym ten dobrostan jest zachwiany, pojawiają się jakieś trudności. Głównie tutaj, jeżeli chodzi o naszą, moją działkę, to trudności w obszarze zdrowia psychicznego, tak? Czy kwestii właśnie emocji. To wtedy, kiedy ten dobrostan jest zachwiany, warto pomyśleć o tym, żeby właśnie udać się do specjalisty, czy poprosić właśnie o fachową pomoc. Głównie wtedy, kiedy nasze zasoby, jako nasze indywidualne też umiejętności czy sposoby radzenia są sobie, no, są gdzieś na wyczerpaniu, tak? Czy są, są utrudnione.
Mhm.
Więc um, wydaje mi się, że to jest um, taka, taki element, który jest też, w którym wzrasta pewna świadomość taka społeczna, tak? Nieco inaczej do terapii podchodziliśmy kilkanaście lat temu, a nieco inaczej podchodzimy do niej w chwili obecnej.
To na pewno. Mhm.
I wydaje mi się, że jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, no to nie powinien wahać się i móc dać sobie właśnie taką odrobinę luksusu.
No właśnie, a tak jak fajnie zauważyłaś, zresztą to, to da się wyczuć, nie?
Mhm.
Że, że jakby potrzebujących robi się coraz więcej i znowuż w twoim odczuciu takie jedno z najczęstszych sformułowań, które da się usłyszeć, czyli chyba mam depresję, to jest bardziej moda na to, żeby mieć tą depresję, czy to jest faktycznie no, taka epidemia już w tym momencie?
Mhm. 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 To znaczy chorowanie nigdy nie może być, nie jest trendy, tak? Nie, <laughs> bycie chorym nie, nie jest kwestią mody, tak?
Okej.
Więc jakby tutaj od, coś, od czego musimy zacząć, no to depresja, i to trzeba powiedzieć jasno i chcę, żeby to też wybrzmiało, jest to jednostka chorobowa, tak?
Mhm.
To, to nie jest kwestia jakby mody, czy też właśnie bycia na czasie, więc jeżeli ktoś odczuwa cierpienie z powodu obniżonego nastroju, to tutaj są pewne klasyfikacje, które to jasno opisują, jakie kryteria mają być spełnione i jeżeli te kryteria zostają spełnione, to po prostu diagnozujemy zaburzenia nastroju.
Mhm. No to na pewno.
Mhm.
No, generalnie właśnie, ale z drugiej strony tych zaburzeń nastroju no, no teraz słyszy się, czy czuje się, czy, czy widzi się, że jest tego generalnie coraz więcej.
Mhm. Mhm.
Myślisz, że każdy z nas potrzebuje tej psychoterapii, czy generalnie, tak jak wspomniałaś, trzeba to czuć wewnętrznie?
Mhm. Mhm. No tak jak, tak jak powiedziałam wcześniej, że psychoterapia nie jest obowiązkiem, jest naszym wyborem, tak? Nie każdy musi korzystać jakby z tej formy wsparcia, natomiast może być bardzo um, potrzebna, może być bardzo korzystna, może być bardzo sprzyjająca naszemu też rozwojowi, naszej samorealizacji. Nie zawsze jest um, zalecana tylko i wyłącznie w przypadku jakichś ekstremalnych problemów psychicznych, ale również w, w różnych kryzysach takich dnia codziennego, w kryzysach życiowych, w problemach ze związkiem, w problemach z poczuciem własnej wartości, w jakichś kwestiach właśnie problemów, z którymi nie jesteśmy w stanie sobie poradzić, byłaby bardzo zalecana, tak? Także nigdy nie jest to obowiązek.
Mhm.
Tutaj um, zależy to od, przede wszystkim od naszej motywacji, dlatego że um, to, że czuję potrzebę pójścia na terapię, to jest jedno. Natomiast czy chcę też coś zmienić, to jest jakby druga rzecz. Dlatego że psychoterapia jest procesem, czy współpracą z, z terapeutą, w której nawet jeżeli terapeuta będzie bardzo mocno zaangażowany, to bez zaangażowania drugiej strony i bez motywacji tej drugiej strony, no być może nie osiągniemy wymierzonych rezultatów.
To może nie wyjść. Aha.
Tak, dokładnie, więc No warto jest tutaj zadać sobie pytanie, czy tego potrzebuję, to jedno, ale czy też tego chcę, czy jestem w stanie jakby zaangażować się w taki proces.
Mhm. To w sumie prawie odpowiedziałaś na moje kolejne pytanie, <laughs> czyli właśnie czy, czy zdarza się, że terapia nie działa i kiedy?
Mhm. Mhm.
No to myślę, że to dokładnie, dokładnie to, co powiedziałaś.
Mhm.
Jeżeli te dwie strony się angażują, ale, ale właśnie, to wtedy powinno iść do przodu, ale nie zawsze chcą się zaangażować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm.
Myślimy tutaj o pacjencie oczywiście, że, że nie zawsze chce wejść w ten proces właśnie terapeutyczny, no i wtedy niekoniecznie to przyniesie nam efekt. Nie?
Tak, mogą być to właśnie czynniki po stronie pacjenta, wtedy kiedy jego zaangażowanie jest niedostateczne, wtedy kiedy jest niesystematyczne, jeżeli chodzi o realizację sesji na przykład, kiedy odwołuje spotkania, tak? No to, to są takie czynniki, które mogą utrudniać jakby proces terapii, ale no, bywają też czynniki, które są też po stronie psychoterapeuty, od tego, jakie posiada kompetencje, w jakim nurcie pracuje i, i kwestia jakby relacji między terapeutą a pacjentem. Ja może też odniosę się na chwilkę do, do swojego nurtu, ponieważ tutaj ten jest mi najbliższy i naj, najłatwiej jest mi jakby udzielać odpowiedzi.
Mhm. Aha.
Kiedy pacjent trafia do terapii, to pierwszym, pierwszą jakby rzeczą, którą, którą robimy wspólnie, to układamy konceptualizację, czyli budujemy cały plan terapii, układamy cele, bo to pacjent jest ekspertem tak naprawdę od swojego życia i on wyznacza kierunek, w jakim chciałby podążać. Więc ja jestem tylko jakimś drogowskazem czy pomocnikiem w tym procesie, natomiast no to on wyznacza właśnie tą ścieżkę, którą chciałby pójść.
Mhm.
I wspólnie opracowujemy i metody działania, wspólnie opracowujemy techniki, sposoby, w jaki, w jaki chcemy te cele właśnie zrealizować. Na początku pracy zazwyczaj mierzymy poziom, od jakiego startujemy. Czyli na przykład, jeżeli to jest kwestia na przykład zaburzeń nastroju, to badamy samopoczucie pacjenta, często używając też takich metod kwestionariuszowych, które dają nam jakiś wymierny wynik i które pozwalają na różnych etapach terapii mierzyć postępy tej pracy. Więc jakby to też jest taki, taki punkt odniesienia, czy coś idzie w kierunku um, progresu do przodu, um, czy też właśnie stoimy w miejscu, tak?
Mhm.
Co jakiś czas pojawiają się takie sesje, w którym robimy sobie podsumowania i wspólnie z pacjentem omawiamy, co dotychczas zostało zrobione, um, co on zauważa jako pacjent um, na plus, co uległo zmianie, w czym poprawiło się jego samopoczucie, funkcjonowanie, zachowanie. I też ja jakby dzielę się tutaj swoimi spostrzeżeniami, więc jakby cały czas jesteśmy w takim, w takiej diadzie, która, która wymienia się informacjami.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli coś uznalibyśmy, że nie działa, no bo tutaj też musimy sobie powiedzieć, że nie ma jednej metody leczenia, która będzie uniwersalna dla, dla wszystkich, tak?
To na pewno, do, do, dokładnie.
Dla jednych właśnie jakaś, jakieś narzędzie czy technika się sprawdzi, dla innej osoby no może ona nie być najbardziej optymalna, tak?
Aha.
Więc jakby też staram się na bieżąco jakby mm, Sprawdzać właśnie, na jakim etapie zmiany jesteśmy, co możemy jeszcze udoskonalić, co możemy skorygować, żeby ten cel ostateczny, jaki, z jakim pacjent się do mnie zwraca, został, został zrealizowany.
Mhm. No, widzisz, widzisz, super, fajnie, że tak jest wyjaśnione, bo zresztą to trochę tak jak i z moją działką, to zawsze jest proces, nie?
Mhm. Mhm.
Nie, nie da się, mimo że pacjenci to uwielbiają w sensie ramki, nie?
Mhm.
Włożyć każdego w ramki, że chcąc sobie poradzić z jakimś problemem, to mamy przyjść siedem razy do, do pani psycholog i wtedy porozmawiamy sobie o jakimś tam temacie i, i to już zamknie sprawę, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na przykład, a do fizjoterapeuty trzeba iść osiem razy na skręconą kostkę, a z bolącymi plecami to już trzeba dwanaście.
Mhm.
Nie?
Tak, dokładnie.
Niestety nie ma czegoś takiego i to zawsze jest proces i fajnie, żeby coraz więcej osób to dostrzegało, natomiast faktycznie to, co zawsze otwarcie i niestety szczerze myślę, <laughs> krytykuję, to te podejścia N F Z-owe, które dużo takich ramek nakładają, przynajmniej na moją działkę, czyli mamy jakieś schorzenie, na które jest dziesięć spotkań i koniec.
Mhm. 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 Mhm.
No, to są te rzeczy. Słuchaj, a kiedy, żebyśmy poszli w takie może trochę know-how dla pacjenta, jak ktoś może rozpoznać, że faktycznie potrzebuje pomocy?
Mhm. Mhm. To tutaj um, od, w sumie to, co powiedziałam na samym początku odnośnie jakby dobrostanu, wtedy, kiedy właśnie do, tak, tak, dostrzegamy właśnie pewne zachwianie w sferze naszych uczuć, naszych emocji, naszych potrzeb, kiedy dostrzegamy pewne kryzysy emocjonalne, kiedy jesteśmy świadkami czy osobami, które przeżyły pewne traumatyczne wydarzenia, bo też takowych pacjentów posiadam w terapii, kiedy mamy problemy w relacjach, kiedy mamy pewne zachowania, które są w miarę utrwalone i które nawet gdybyśmy chcieli, podejmujemy kolejną próbę czy wysiłek w kierunku zmiany jakiegoś zachowania, pójścia inną ścieżką, to okazuje się, że lądujemy dokładnie na tym samym torze, tak?
Mhm. Kiedy nie, nie czuje, że go ma. Mhm. Mhm.
I czujemy, że coś nie działa, że to nie idzie w dobrą stronę i że my sami nie mamy już zasobów, które pozwoliłyby mi przekierować się na jakąś drogę obok, tak? Że potrzebuję kogoś, kto być może spojrzy z boku i pokaże mi jakąś inną perspektywę, tak? Pokaże mi, z jakiego, jakie mogą być źródła takich, takiej sytuacji.
Mhm.
Więc um, to są, to są bardzo różne, różnorodne powody, tak? No, ekstremalną jakby sytuacją, czy taką, która już jest jakby obligatoryjna do tego, żeby korzystać z pomocy, no są już sytuacje um, takich już um, kwestii klinicznych, tak? Kiedy pojawiają się właśnie zaburzenia nastroju, czy zaburzenia lękowe, um, czy inne właśnie choroby um, psychiczne, które już generują bardzo duże cierpienie.
Mhm.
I to jest już ten element, który no myślę, że już mocno motywuje do podjęcia pracy.
Mhm.
To myślę, że na pewno. Natomiast no, w dalszym ciągu mam wrażenie i chyba słusznie, że jeszcze dużo osób gdzieś tam się wstydzi swoich problemów psychicznych.
Mhm. Mhm.
Nie każdy chce się tym od razu dzielić. Czasami warto porozmawiać z kimś bliskim najpierw.
Mhm.
I właśnie, jak zacząć rozmawiać z rodziną o swoich problemach, tak?
Mhm.
Jak rozmawiać ze swoimi bliskimi i czy w ogóle rodzina też powinna uczestniczyć w takim procesie terapeutycznym?
Mhm. No myślę, że słowem klucz to w kwestii rozmowy jest otwarta rozmowa, tak? Czyli w momencie, w którym czujemy, że coś w naszych emocjach czy w, czy w moim funkcjonowaniu zaczyna nie, nie, nie działać tak jak dotychczas, <clears throat> to dobrze jest porozmawiać z osobą bliską, otwarcie informując jej, ją, je, ją, co konkretnie się z nami dzieje, czyli co czujemy, jakie są nasze trudności, w jaki sposób to ogranicza moje funkcjonowanie, dlaczego to jest dla mnie istotne i jak, jak właśnie w związku z tym się, się czuję. I ta reakcja tych osób, które słyszą jakby taką, taką informację, często może być no, zaskakująca, tak w takim sensie, że nie każdy ma do czynienia, nie jest specjalistą w tym zakresie, więc pewne informacje, zwłaszcza o takich problemach psychicznych czy emocjonalnych, no mogą być dla osób naszych bliskich um, dosyć trudne do przyjęcia. Często ludzie nie wiedzą, w jaki sposób powinni zareagować, co odpowiedzieć, więc też informując na przykład o swoich trudnościach, musimy mieć taką przestrzeń na to, że ich reakcje czasem mogą być e, no, niezbyt optymalne, tak?
Mhm.
Natomiast starają się na tyle, na ile są w stanie. Często mogą zadawać dodatkowe pytania i tutaj też warto udzielać odpowiedzi, dlatego że, że jakby te, te informacje by, no, są, są im na pewno potrzebne. Myślę sobie, że jakby taka otwarta rozmowa pozwala jakby właśnie udzielić też informacji osobom bliskim, jakiego wsparcia od nich byśmy potrzebowali, bo często ich, oni mają taką, takie poczucie, że okej, dostałem pewną informację, co się dzieje, ale czego ta osoba ode mnie chce, w czym ja mam być jej pomocna, więc tutaj warto też udzielić takiej bliskiej osobie takie, tak, takie, takie wskazówki właśnie, w jaki sposób mogłaby wesprzeć mnie w tym, w tym procesie. Natomiast jeżeli chodzi o tą drugą część Twojego pytania, odnosząc się jakby do swoich własnych doświadczeń, czy, czy właśnie zdarza mi się zapraszać osoby bliskie do, do terapii, to tak, no przede wszystkim jakby rozróżnienie jest, jeżeli chodzi o osoby dorosłe i młodzież, z którą też zdarza mi się pracować.
Mhm.
W kwestii jakby terapii dzieci, no to tutaj jakby sprawa jest o tyle jasna, że dziecko trafiając do terapeuty nigdy nie trafia samodzielnie, trafia od razu z całym systemem, tak?
Mhm.
Także jakby nie wyobrażam sobie pracy z młodzieżą od, w momencie, w którym nie mam żadnego kontaktu z, z osobami z jej rodziny. To jest jakby taka praca w, w połączeniu, tak?
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o osoby dorosłe, bywają sytuacje, w których Pacjent, będąc właśnie w systemie rodzinnym, zwłaszcza kiedy ten, ten system rodzinny no często nie ma informacji, co mógłby zrobić albo jak mógłby wesprzeć pacjenta, dostrzegam taką właśnie lukę na to, żeby zaprosić osobę z rodziny do tego, żeby właśnie dać jej wskazówki, jak można byłoby wesprzeć taką, taką osobę w, w takim codziennym życiu. Oczywiście zawsze jest to za zgodą i za porozumieniem pacjenta, tak? Czyli nic nie dzieje się jakby wbrew jego woli.
Mhm.
Jeżeli taka, taka propozycja pada, to zawsze jest to umówione, omówione na terapii. Wspólnie podejmujemy taką decyzję. Omawiamy też zakres, w jakim ta osoba z rodziny miałaby uczestniczyć w, w terapii i gdzie, gdzie zaczyna się jej udział i gdzie ten udział tych osób się kończy. No i z moich doświadczeń, kiedy miałam takie momenty, w którym osoby z rodziny właśnie zostały włączane do procesu terapeutycznego, dużo zmieniało to w takim codziennym funkcjonowaniu tych osób, tak?
Mhm.
Środowisko rodzinne zaczęło być dużo bardziej sprzy-, takie sprzyjające i wzmacniające też dla tych, dla tych pacjentów, więc tak, więcej rozumieją, mają większą świadomość, wiedzą, czego nie powinni, a co na przykład byłoby bardzo wskazane do tego, żeby, żeby wspierać właśnie taką bliską osobę na co dzień.
Więcej rozumieją wtedy, myślę, też na pewno. Mhm. Mhm. No super. Słuchaj, wiem, że za chwilkę zaczynasz.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc ostatnie pytanie. Um, spytam cię o takie strategie. Jak, co polecasz z takich technik właśnie poznawczo-behawioralnych dla naszych słuchaczy, co mogliby sobie zastosować e, na co dzień, jakie techniki, zadania, ćwiczonka, żeby właśnie trochę poprawić to swoje zdrowie psychiczne.
Mhm. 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 Tak, to jest pytanie, które jest takim trochę pytaniem rzeką, dlatego że em, ciężko jest jakby dać taką metodę, która byłaby uniwersalna do, do wszystkich sytuacji, w których, w których znajdują się moi pacjenci.
<laughs> Jasne. Mhm.
Natomiast myślę sobie, że jakby taką podstawą w ogóle, od której zaczynam pracę z pacjentem w nurcie poznawczo-behawioralnym, to jest uświadomienie pacjentowi, że są sytuacje w naszym życiu, na które nie zawsze mamy wpływ, tak? Bywają takie momenty, w których często jesteśmy postawieni w jakiejś sytuacji życiowej, często dla nas trudnej, zaskakującej i na nią samą nie zawsze mamy wpływ.
Mhm.
Natomiast coś, na co mamy wpływ, i tutaj to jest już moja odpowiedzialność, to na to, jak będę oceniać daną sytuację, jak będę o niej myśleć, jak będę na nią patrzeć, jak we-, wobec niej będę postępować, tak?
Mhm. Mhm.
To jest, e, tak naprawdę moja kompetencja. I teraz mając jakby świadomość tego, to tu jest jakby clue terapii poznawczo-behawioralnej, że My reagujemy w odpowiedni sposób na sytuację, czyli myślimy o niej w jakiś sposób, co wpływa na sposób, w jaki się czujemy i wpływa na sposób, jak, w jaki się zachowujemy.
Mhm.
To są takie naczynia, które są ze sobą e, ściśle połączone. Więc pacjent, obserwując i zaczynając jakby zwracać uwagę na to, w jaki sposób myśli o pewnych rzeczach, tak? Zwłaszcza na przykład w depresji, kiedy mamy dużo takich myśli, które są, no mówiąc w skrócie, negatywne, tak?
Mhm.
Takie, które mają wiele zniekształceń też w myśleniu. To są takie myśli katastroficzne, takie, które raczej widzą świat i wszystko to, co przed pacjentem w, w takich czarnych barwach. I muszą zauważyć jakby taki sposób myślenia, zobaczyć, jak wpływa to na ich, na ich emocje i jak wpływa to na ich zachowania. I teraz, jeżeli chcemy doprowadzić do pewnej zmiany, to terapia poznawczo-behawioralna mówi, że zmiana jednego z tych elementów, czyli zmiana myślenia, powinna pociągnąć inne, inne za sobą, tak.
Mhm. Mhm. Za sobą.
I z reguły właśnie tak to się dzieje. I to jest, to jest takie właśnie clue, jeżeli chodzi o terapię. Jak, nawet mam taką książkę na półce, która, która nosi tytuł Czujesz tak, jak myślisz. I, do, i dokładnie tak jest, tak, że kiedy zmienimy sposób myślenia, zauważymy, jak zniekształcamy ten sposób myślenia, spróbujemy popracować ze swoimi myślami, tak?
Mhm.
Spróbujemy przybrać inny, inny sposób. Oczywiście dzieje się to za pomocą um, takiej techniki jak restrukturyzacja poznawcza, tak? Kiedy wspólnie z terapeutą uczymy się zadawać sobie odpowiednie pytania, <clears throat> prowadzić taki monolog troszkę wewnętrzny odnośnie tego, jak, jak rozszerzyć swoją perspektywę, bo zazwyczaj pacjenci mają dosyć wąski sposób patrzenia na, na pewne sprawy.
Mhm. Mhm.
Natomiast w terapii ja jestem tą osobą, która te, te ramki troszkę im rozszerza, tak?
Zwiększasz perspektywę.
Tak, zwiększa perspektywę i pacjenci odnajdują no, taki sposób patrzenia, o którym nie pomyśleli wcześniej.
Aha. Mhm.
A to często powoduje wyciszenie emocji. Pojawia się uczucie ulgi, pojawia się większy spokój w samopoczuciu, pojawia się być może radość. Na przykład u pacjentów w depresji początkowo być może niewielka, ale z każdym kolejnym tego typu ćwiczeniem i praktykowaniem tej, tej techniki, no ta radość się wzmacnia.
Mhm. No to jest świetna rzecz. Ja tam świeżo jestem trochę i po lekturze, i, i, i po wywiadach z Mo Gawdatem, pewnie kojarzysz pana na pewno i, i między innymi widzę, że jego podejście takie, mhm.
Mhm. Mhm. Mhm.
o którym gdzieś tam pisał książkę z wzorem na szczęście, to jest właśnie to, o czym mówisz. To są pierwsze ćwiczenia, które pacjent powinien zrobić, czyli perspektywa, z której patrzymy, ona jest taka trochę wyrobiona już, może czasami nawet spatrzona przez nas, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tunelowa. Mhm.
Dokładnie.
A jak nagle na tą samą sytuację spróbujemy z innej strony spojrzeć, to się może okazać, że na przykład to, co nam się wydaje takie złe, wcale takie złe nie jest. I, i, i nie wiem, daje nam szansę, żebyśmy zrobili coś innego na przykład, więc fajna, fajna rzecz, fajne ćwiczenie, więc myślę, że wiele osób może spróbować zastosować, a y, jak ktoś potrzebuje i czuje, że powinien poznać więcej technik, to oczywiście zapraszamy na terapię do Marzeny.
Tak. Dokładnie tak. Mhm. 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 Mhm.
Nie wiem kiedy, bo te terminy do Ciebie są <laughs> zabite, tak?
Lista, li, lista rezerwowa istnieje.
Lista rezerwowa jest, tak?
<laughs> Mhm.
Spora, dokładnie, ale jak najbardziej, jak ktoś potrzebuje pomocy, zapraszamy do nas.
Zapraszam.
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, naprawdę świetnie.
Mhm.
No i właśnie, no, my się widzimy na co dzień na korytarzu.
Mhm.
Mam nadzieję, że może jeszcze kiedyś znajdziesz chwilę, żebyśmy o czymś sobie pogadali tutaj.
Bardzo chętnie.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dziękuję.